Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Cotygodniowego Dziennika Finansowego. Zastanawialiście się kiedyś Państwo, w jaki sposób powstają polskie banknoty oraz kto je projektuje? Ja i owszem, dlatego postanowiłem to sprawdzić. Okazało się, co następuje. Pieniądze będące obecnie w użyciu należą do serii Władcy Polscy. Niedawno delikatnie zmieniły swój wygląd. Pierwszy raz od 1995 roku. Banknoty są nieco jaśniejsze oraz mają więcej zabezpieczeń. Autorem ich projektu jest wybitny polski artysta grafik, pan Andrzej Heidrich, który projektuje nasze banknoty już od ponad 50 lat. Pierwsze z nich trafiły jednak do obiegu dopiero w 1974 roku. Narodowy Bank Polski, mając wyłączne prawo do emisji pieniądze w Polsce, wybiera projektanta na drodze konkursu. Pieniądze produkowane są w polskiej wytwórni papierów wartościowych, ale co ciekawe, nie zawsze tak było. Pierwsze banknoty będące obecnie w obiegu wyprodukowane były w Wielkiej Brytanii, a ich produkcja wróciła do kraju dopiero w 1998 roku. Poznajecie tego dzielnego wodza? Podpowiem, że widujemy go dość często, <laughs> w przeciwieństwie do Zygmunta I Starego. Tego widujemy rzadziej. A teraz przyznać się, kto skitrał w chacie stare banknoty? Hmm? Na dziś to już wszystko. Kłaniam się i zapraszam na mojego bloga www.kredytyzaufania.pl. Znajdziecie tam więcej informacji o słynnych postaciach z naszych polskich banknotów. Mówił do Państwa Ryszard Prawy.